Dotacji celowych dla jednostek należących do sektora finansów publicznych czterysta siedemdziesiąt jeden tysięcy osiemset szesnaście złotych. Dotacji celowe dla jednostek nienależących do sektora finansów publicznych milion pięćdziesiąt trzy tysiące siedemset czterdzieści cztery złote. Dotacje podmiotowe dla jednostek nienależących do sektora finansów publicznych osiemdziesiąt trzy tysiące dwieście dziewięćdziesiąt dwa złote. Dotacje podmiotowe dla jednostek sektora finansów publicznych dwieście jeden tysięcy zgodnie z załącznikiem numer siedem do uchwały. Paragraf szósty. Ustala się dochody z korzystania ze środowiska w wysokości sto pięćdziesiąt tysięcy oraz wydatki w wysokości trzysta sześćdziesiąt pięć tysięcy trzysta złotych na ochronę środowiska. Plan dochodów i wydatków związanych z ochroną środowiska przedstawia załącznik numer osiem do uchwały. Paragraf siódmy. Ustala się plan przychodów i kosztów samorządowych zakładów budżetowych. Przychody trzysta pięćdziesiąt jeden tysięcy, koszty trzysta pięćdziesiąt jeden tysięcy zgodnie z załącznikiem numer dziewięć. Paragraf ósmy. Ustala się wydatki inwestycyjne na dwa tysiące czternasty rok w wysokości siedem milionów osiemset sześćdziesiąt jeden tysięcy sześćdziesiąt sześć złotych zgodnie z załącznikiem numer dziesięć do uchwały. Paragraf dziewiąty. Upoważnia się Zarząd Powiatu do po pierwsze, dokonywania zmian w budżecie powiatu polegających na przeniesieniach planowanych wydatków bieżących i majątkowych między rozdziałami paragrafami w ramach działu klasyfikacji budżetowej, w tym na wynagrodzenia osobowe i pochodne od wynagrodzeń. Po drugie, przekazania uprawnień kierownikom jednostek organizacyjnych powiatu do dokonywania w ich planach finansowych przeniesień wydatków między paragrafami w ramach działu. Po trzecie, przekazania uprawnień innym jednostkom organizacyjnym powiatu do zaciągania zobowiązań z tytułu umów, których realizacja w roku bieżącym i w latach następnych jest niezbędna do zapewnienia ciągłości działania jednostki i z której wynikają płatności wykraczające poza rok budżetowy. Po czwarte, lokowanie wolnych środków budżetowych na rachunkach w innych bankach niż bank prowadzący obsługę budżetu powiatu. Paragraf dziesiąty. Wykonanie uchwały powierza się Zarządowi Powiatu Sztumskiego. I paragraf jedenasty. Uchwała wchodzi w życie z dniem pierwszego stycznia dwa tysiące czternastego roku i podlega publikacji w Dzienniku Urzędowym Województwa Pomorskiego, na tablicy ogłoszeń i stronie internetowej Starostwa Powiatowego. Dziękuję bardzo.
Dziękuję Państwa za przedstawienie projektu uchwały. Czy do przedstawionego projektu mamy pytania? Jeżeli nie, kto z Państwa jest za przyjęciem przedstawionej uchwały budżetu powiatu na rok dwa tysiące czternasty? Uchwały dziesięć, dziesięciu radnych głosowało za przyjęciem. Kto z Państwa jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Sześciu radnych głosowało, wstrzymało się od głosu. Uchwała została przyjęta dziesięcioma głosami.
Pani Przewodnicząca.
Proszę, pan starosta.
Tak, tutaj Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, w imieniu Zarządu Powiatu chciałem podziękować radnym za podjęcie decyzji uchwały w sprawie projektu budżetu, czy budżetu na rok dwa tysiące czternasty. A szczególnie chciałem podziękować tutaj e, pani Krystynie Bednarskiej, skarbnikowi powiatu, jak również wszystkim e, naszym kierownikom jednostek organizacyjnych i pracownikom wydziałów, czy naczelnikom wydziałów za pracę nad budżetem. Jest to budżet na pewno trudny, bo co roku mamy, mamy mniej zmniejszone dochody powiatu, ale myślę, że już tu, jak kiedyś zostało to powiedziane, że powiat sztumski miał zawsze dobrych finansistów i tak dalej będzie, że zrealizujemy ten budżet roku dwa tysiące czternastego i że sprawozdanie z wykonania tego budżetu w roku dwa tysiące piętnastym będziemy tu wszyscy razem, jak siedzimy dzisiaj, słuchać i procedować. Także Państwu i tego sobie życzę. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. I kolejnym punktem naszej sesji jest przedstawienie planu pracy Rady Powiatu Sztumskiego na dwa tysiące czternasty rok. Taki plan, projekt planu pracy został Państwu przesłany. I teraz ja mam pytanie, czy ja mam go y, Państwu dokładnie y, w całości odczytać, y, czy po prostu y, macie Państwo uwagi, które, y, nad którymi się pochylimy i, i przy przyjęciu planu pracy w przyszłym miesiącu, w styczniu będą, będziemy na ten temat dyskutować i będziemy je uwzględniać. Chciałabym również powiedzieć, że w dniu wczorajszym spotkały się jeszcze komisje, które też wnosiły swoje uwagi, w którym do tego planu Państwa, on, on ten plan o te uwagi nie jest zaktualizowany.
Mam tylko, ja mam tylko jedną uwagę, którą też zgłaszałem podczas Komisji Edukacji, o ile dałoby się w miesiącu styczniu uwzględnić, że dwudziestego zaczynają się ferie zimowe.
Bardzo proszę. Mhm. Ach.
dwudziestego stycznia.
Ale Państwo mówicie o, o terminie sesji, a nie o planie pracy.
Terminowo.
No ale, ale, ale
Ja mam do planu pracy.
Proszę.
Proszę Państwa, szesnastego listopada przyszłego roku odbędą się wybory samorządowe. I dobrze by było, dobrze by było, żeby podsumować pracę Rady na posiedzeniu, prawdopodobnie w tygodniu przed tym szesnastego listopada odbędziemy ostatnią sesję.
Żeby sesji nie było.
I żebyśmy na tej sesji to podsumowanie roku y, zrobili, czyli to, co jest w grudniu, żeby to zaplanować, y, te sprawozdania tam bezpieczny powiat i tak dalej, żeby to znalazło się wcześniej, a na tej ostatniej sesji listopadowej, żeby to była taka sesja już tylko podsumowanie kadencji, roku i kadencji, o tak bym to nazwał.
Zgłaszał się jeszcze, proszę bardzo, pan Żółtowski.
Tak, może nawiązując tutaj do planu Komisji Społecznej, która też przedstawiała swój plan i w styczniu umieściła punkt dotyczący informacji dyrektor szpitala, Szpitali Polskich na temat bieżących trudności w funkcjonowaniu szpitala. Gdyby można to było umieścić również w planie pracy Rady, no to tak powiem, w jednym miesiącu byśmy mieli wszyscy tę informację.
Dobrze. W styczniu.
I jeszcze w marcu tutaj co do sformułowania, to też na komisji, na Komisji Społecznej tak zwróciliśmy na to uwagę.
Ja też, ja też to mam, za, tak, zaznaczyłam.
Informacja na temat sytuacji z działalności likwidatora. Informacja likwidatora S P Z O S w Sztumie na temat bieżącej sytuacji finansowej.
Mhm.
W ten sposób byłoby jakoś tak
Dobrze. Ja, ja też y, podnosi jeszcze oświatowy, y, to też y, w maju była informacja o sytuacji finansowej szkół, tam była analiza y, finansowo-księgowa z obsługi finansowej szkoły.
bardziej klimatyczne.
To też po prostu będzie zredagowane odpowiednio i, i przygotowane, przedstawione we właściwym takim kształcie. Proszę Pani Dominika.
Też na Komisji Oświaty zgłaszaliśmy wniosek, aby jednak polityką oświatową zajął się w lutym, ponieważ wiele osób pewnie w ferie gdzieś wyjeżdża i żeby może to w tych planach ująć.
No proszę Państwa, na pewno uwzględnimy y, y, pracę komisji i rady tak, żeby w ferie się te spotkania nie odbywały.
Oczywiście.
Wezmę to pod uwagę, Pani Przewodnicząca, na pewno to było
Tak,
Tak, na pewno.
zgłaszane na Komisji Oświaty.
dwudziestego stycznia zaczynają się ferie.
No to one się szybko skończą.
Nie, czternaście dni. Dobrze. Czy,
To
y, czyli proszę Państwa, do tego, do, do, do tego planu pracy Rady na rok dwa tysiące czternasty y, Państwa uwagi będą uwzględnione i przedstawione na najbliższej sesji. Przechodzimy do kolejnego punktu.
Odpowiedzi,
Bardzo proszę Panie Starosto, odpowiedzi na interpelacje i zapytania Rady.
Bardzo proszę. Pytanie pierwsze dotyczyło aneksu, yy, czego dotyczył aneks do projektu na ulicy Klonowskiego. Więc myśmy, zawierając umowy z wykonawcą na wykonanie tego projektu, zawarli taką klauzulę, że projekt ma być gotowy łącznie z pozwoleniem na budowę i oczywiście są y, trudności do końca roku. Natomiast są trudności z, z, jednym, z jedną ze stron, bo projekt się podoba, pana to niewątpliwie, ale nie, oczywiście nie wyraża się na, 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 na realizację tego przedsięwzięcia i w związku z tym procedujemy to, żeby do, uzyskać, jak Panie Wojtku, pozwolenie, tak, bo prawne też jeszcze jest w trakcie załatwiania.
Także my zapłacimy za ten projekt modernizacji ulicy Kochanowskiego w momencie, gdy on musi być zakończony pozwoleniem na budowę. No i, i sprawa wygląda w ten sposób, że jest niestety z przyczyn wszystkim wiadomych, a następne pytanie będzie dotyczyło, to odpowiem, dlaczego tak się dzieje i tak dalej. Natomiast na dzień dzisiejszy tylko żeby zapłacić za, za, za ten projekt, tak jak żeśmy się umawiali, pozwolenie na budowę musi się zakończyć, w związku z czym, w związku z czym to aneks dotyczy terminu, nie, nie kwoty. Terminu wykonania tego zadania. Drugie pytanie, los schetynówek, to poproszę pana wicestarostę o odpowiedź na to pytanie.
Tak, szanowni Państwo, jak już mówiłem na komisji, tu też również takie pytanie było zadane. Została już opracowana przez wojewodę ostateczna lista dotycząca, dziękuję bardzo, dotycząca e, e, rankingu naszych wniosków dotyczących schetynówek. Nasz wniosek został oceniony bardzo wysoko, bo na piątej pozycji ma dwadzieścia trzy wnioski z powiatu. No niestety środki były bardzo, bardzo skromne, a może jeszcze to, to jest powiedziane tak bardzo delikatnie. Wojewoda miał na, na schetynówki tylko sześć milionów, sześć milionów, siedem milionów sześćset tysięcy złotych na powiaty, prawda? W związku z tym tylko dwa wnioski zostały uwzględnione z powiatu chojnickiego i człuchowskiego. Inne powiaty, no po prostu ich wnioski zostały nieuwzględnione, no ze względów finansowych. Państwo, jak już zaraz powiem, tak? Zaraz powiem. Jak Państwo wiedzą, że jak pięć sześć lat temu był ten program, Narodowy Program Przebudowy Dróg Lokalnych przyjęty przez rząd, rząd no, obiecywał, że co roku na schetynówki przeznaczy w skali kraju miliard złotych. W ubiegłym roku przeznaczył tylko pięćset milionów, a w tym roku tylko dwieście pięćdziesiąt milionów złotych na cały kraj. Nasz, nasz, nasze województwo i na powiaty przeznaczyło to, te środki, o których wcześniej wspomniałem. Dlaczego znalazły, znalazł się dalej program przebudowy dróg lokalnych, druga edycja, w uchwale budżetowej? Pan starosta był ostatnio na, na konwencie starostów i w kuluarach, panie starosto, mówiło się, że i poproszę.
Być, być może, być może będzie sytuacja tego typu, że jednak znajdzie się dodatkowe dofinansowanie i projekty, które już były zaplanowane, uzyskały pozytywną punktację, mogą być dalej uwzględniane. Czyli krótko mówiąc, tak po chłopsku, nastąpi zwiększenie środków z tych wspomnianych dwustu pięćdziesięciu, a może do pięciuset milionów, na, na to liczymy. To jest jed, jak gdyby jeden z argumentów, a drugi to zaraz, to zaraz kolega powie.
A to tak, to jest jedno. Ale jeśli nie, jeśli rząd nie zwiększy tych środków, to Przyszły rok. To mamy drugi taki plan awaryjny, plan B. Poprosiliśmy pisemnie, oczywiście, ustnie, pisemnie, wszystkie gminy, które, bo wszystkie uczestniczyły w tym naszym projekcie, wszystkie gminy, aby zaproponowaliśmy, aby z naszych środków własnych, więc powiatu i gmin, dalej te drogi wykonać w tym samym zakresie. Dlaczego? Z doświadczenia wiemy, że po przetargu zawsze, ale to zawsze było czterdzieści procent oszczędności. A więc jest taka możliwość, jest szansa, że jeśli zmontujemy ten montaż finansowy nasz, powiatu i gmin, że tych środków wystarczy na zrealizowanie tych, wykonanie tych dróg. Jeśli oferta będzie wyższa, po prostu przetarg unieważnimy. Tak? Jeśli zmieści się oferentów w, tych, w tej kwocie, jaką będziemy posiadać, te drogi będziemy, będziemy wykonywać. Już od dwóch gmin mamy pozytywną opinię, że chcą przystąpić, a więc to jest gmina Dzierzgoń i gmina Stary Dzierzgoń. Inne gminy jeszcze się zastanawiają, prawda, nad, nad wejściem do, do, do tego montażu finansowego. Mamy nadzieję, że jeżeli nie będzie dofinansowania ze strony wojewody, a więc rządu, y, część dróg y, wykonamy zgodnie z tym planem. No chyba że gminy nie, nie będą chciały w tym uczestniczyć, no to, no to po prostu nie wykonamy tych, tych odcinków. To tyle na, na temat losu tych schetynówek.
Dobrze, dziękuję bardzo. Następne pytanie dotyczyło ulicy Konopskiego, jakie, jakie czekamy i rozstrzygnięcie czekamy. Więc powiem tak. Decyzja starosty malborskiego, która nakazywała odbudowę y, y, urządzenia wodnego, jakim jest rów odwadniający, została zaskarżona do drugiej instancji. R Z G W. R Z G W podtrzymało decyzję pan Antoni do W S A. W S A do ponownego rozpatrzenia. Na dniach będzie rozstrzygnięcie, ponowne rozstrzygnięcie drugiej instancji, czyli R Z G W. Miało, ten termin przesunął, miało na dwunasty, ale z uwagi na pojawienie się dodatkowych okoliczności wyjaśniających przesunęło bodajże ten termin o dwa tygodnie. Jeszcze myślę, że w tym roku będzie decyzja R Z G W w sprawie odbudowy urządzenia wodnego, jakim jest ten rów. Natomiast, natomiast czy ona nie będzie zaskarżona, czy ten proces administracyjny dalej nie będzie się toczył, tego nie umiem odpowiedzieć. Natomiast teraz odpowiadając na, na, na dalszą część pytania dotyczące, dotyczącego e, przekazania tej działki. Więc ta działka, jak pamiętamy, uchwałą Rady Gminy została przeznaczona, znaczy przekazana na konkretny cel, czyli na realizację celu publicznego, czyli na zamianę. Jeżeli pan Filar by chciał, przecież my jako samorząd możemy tylko, czy gminny, czy powiatowy, czy, czy wojewódzki, pozbyć się jakiegoś, jakiejś działki, jakiegoś gruntu w drodze albo zamiany na wymianę, albo w drodze przetargu. I ta, ta działka jest przekazana samorządowi tylko na konkretny cel, jakim jest realizacja celu publicznego polegający na zamianie na rów, który, który miałby być przekopany. Fila, krótko mówiąc, zdecydowałby się przyjąć tę działkę w zamian za część swojej działki, na której miałby być rów. Ale jednocześnie wystąpiliśmy do gminy o decyzję lokalizacji celu publicznego i ta decyzja została wydana pod koniec bodajże sierpnia, ale jest zaskarżona do S K O, Samorządowego Kolegium Odwoławczego przez pana Antoniego Filę. I w związku z czym nie ma sensu podejmować działań z aktem notarialnym, przyjmując na mienie powiatu tą działkę, którą gmina, jeżeli nie mamy decyzji o lokalizacji celu publicznego prawomocnej. Więc czekamy na tą, wtedy będziemy, zarząd jest upoważniony przez Radę, pamiętamy, że wie, jest upoważniony przez Radę do przyjęcia tej darowizny. Zarząd może to przyjąć, ale no czekamy na, na rozstrzygnięcia Samorządowego Kolegium Odwoławczego. I wtedy ma, można y, będzie zaproponować panu Antoniemu Fili za, zamianę tej, tej działki na, na, y, na tą działkę, którą można by poprowadzić ten rów odwadniający i problem byłby y, rozwiązany. A jednocześnie chciałbym przy tej okazji podtrzymać to, co już wielokrotnie tu mówiłem, że pan Antoni Fila może pobierać pożytki wynikające z użyczenia swojego gruntu na z tak zwanej służebności, tak? Za to, że ta woda płynie i to tylko dzięki jego inicjatywie można ten problem jak najszybciej rozwiązać, bo to wtedy jest przeprowadzona rozprawa w starostwie, która określa uczestników tej zlewni i wszyscy w odpowiednich procentach płacą za tego typu, za tego typu usługę, tak bym powiedział. Zresztą mówiłem to dwa lata temu panu Antoniego Fili już yy, dwa lata temu, po jak problem w Zalistkach pierwsze właśnie po zalaniu, za, zalaniu yy, tej ulicy Konarskiego. Czwarte pytanie, innowacje w dziedzinie. No zgodnie z, z ustawą o samorządzie powiatowym zarząd powiatu jest kompetentny i zarząd te, z tej kompetencji korzysta. Nie ma obowiązku, żeby te, te, te innowacje, które zgłasza pan dyrektor, procedować poprzez Komisję Rady i potem przez forum Rady Powiatu. Niemniej jednak te wszystkie działania są skierowane na cel, mają na celu zwiększenie ilości potencjalnych uczniów, którzy by rozpoczęli naukę w naszej szkole. I gwarantuję pani radnej, że pomimo tego, że nie ma takiego obowiązku, to na pewno komisję, Komisja Oświaty i cała Rada będzie o tym powiadomiona. Nie robimy nic, co miałoby być schowane, czy, czy, nie tego, czy pominięte.
No chcielibyśmy właśnie dyskutować na komisjach, bo to jest korzystne.
Jest, jest to kompetencja zarządu. No proszę Państwa, my tutaj cały czas pilnujemy, nie ma pana mecenasa, ale pilnujemy tych, tych kompetencji, żeby nie wchodzić w kompetencje i coś, co nie, nie wymaga procedowania poprzez Komisję Rady, nie, nie, to nie było to czynione, ale przecież w sprawozdaniach co, co sesyjnych z pracy zarządu wszystkim informujemy i odpowiadamy na wszelkie pytania, na Pytania. Uważam tak prywatnie jako przewodniczący zarządu, czy jako Wojciech Sydorek, uważam, że tą inicjatywę za bardzo cenną, bo pozwala ona na zwiększenie. Jest to jedna z wielu inicjatyw, którzy, które, które chciałoby, żeby je, ona jest, ale jeszcze chciałoby się, że pozostałe szkoły właśnie w taki sposób yy, rozszerzały swoją ofertę edukacyjną.
Rozumiem, że zrozumieć Panie starosto, ja nie jestem przeciwna, tylko myśmy, skoro opracowujemy politykę oświatową, chcielibyśmy
Nie, nie, dobrze, tak jest, wszystko jest dobrze. Tak, pan dyrektor jest, także tutaj tak. Natomiast jaka kwota i jakie... Piąte pytanie, tu poproszę pana Sebastiana, specjalistę naszego pozyskiwania środków pozabudżetowych, żebym ja czegoś nie pominął albo źle nie odpowiedział. Bardzo proszę.
Już mówię, dziękuję bardzo. Jeżeli chodzi o, o, o nasz projekt Dla Tabelniczek dla Zespołu Szkół Zawodowych, w tej chwili rozstrzygnęliśmy dwa przetargi, dwa, bo, bo trzeba było przetarg powtórzyć na zakup właśnie w ramach tego projektu pomocy naukowo-dydaktycznej. I tutaj udało nam się zakupić szesnaście zestawów komputerowych, które pozwolą wyposażyć nową pracownię komputerową z, z pełnym oprogramowaniem, plus do takim Office'a, do, do tego oczywiście oprogramowanie specjalistyczne Corela. Dodatkowo udało nam się zakupić oprogramowanie AgroAsystent i oprogramowanie, i oprogramowanie do hodowli Zootechnik wersja sześć dwa. Dodatkowo jeszcze chcemy w ramach projektu utworzyć Centrum Informacji o Odnawialnych Źródłach Energii. Dla, dla potrzeb tego centrum udało nam się już zakupić zestaw fotowoltaiczny, turbinę wiatrową wraz z oprzyrządowaniem. Niestety nie mieliśmy oferty na, na, dwa, zada-, na, na dwa zadania. Jedno dotyczyło zestawu solarnego, drugie takiego zestawu doświadczalnego alternatywne źródła energii. Dlatego to w ramach projektu przerzucamy na pierwszy kwartał przyszłego roku. To, co udało nam się już kupić, to jest kwota prawie sześćdziesięciu ośmiu tysięcy brutto. Jak na projekt T I to bardzo dużo. Te zakupy, które nas jeszcze czekają, piętnaście osiemset, czyli, czyli sporo się udało tutaj kupić. Dziękuję bardzo.
Tak to wszystko, pani, było pięć pytań, chyba że...
Dobrze. Dziękuję panie staroście. I przechodzimy do kolejnego punktu. Wnioski i oświadczenia radnych. Bardzo proszę, pani Lemańska.
Pani Przewodnicząca, ja zgłaszałam to na Komisji Edukacji, ale jeszcze nie otrzymaliśmy materiałów, może nie było czasu. Składam wniosek, ponieważ wiemy, że wiele materiałów wpłynęło od innych osób do polityki oświatowej. Prośba moja, abyśmy otrzymali te materiały. Wtedy moglibyśmy nawet sobie przeanalizować w domu i przygotować się na następne spotkanie.
Dziękuję. Ktoś jeszcze? Dotychczas nie. Punkt piętnasty. Sprawy różne. Bardzo proszę.
I za moment złożymy sobie życzenia świąteczne. Szanowni Państwo, otrzymaliście pamiątkowe medale wydane z okazji sto pięćdziesiątej rocznicy wybuchu Powstania Styczniowego. Ten rok był no, dla tej daty bardzo, bardzo ważny, ale też wczoraj w Pałacu Sierakowskich w Wawrowie zainaugurowaliśmy pierwszy konkurs tradycji kultury szlacheckiej, do udziału w którym bardzo serdecznie zapraszamy uczniów ze szkół podstawowych, gimnazjów i szkół ponadgimnazjalnych z całego naszego powiatu. Prośba do Państwa, by zachęcać do wzięcia udziału. No, ta kultura, tradycja szlachecka akurat na naszym terenie jest dość piękną, pięknym fragmentem naszej rzeczywistości. Myślę, że warto to kultywować. W piątek w Pałacu Sierakowskich w Wawrowie pani hrabina Izabela Sierakowska otrzymała wielkie odznaczenie od ministra kultury i dziedzictwa narodowego, medal Gloria Artis, i też pięknie o tej tradycji spuściźnie szlacheckiej mówiła. Medal wyda-, wybity został no, przy ogromnym wsparciu również rodziny z pięknymi tradycjami rodziny państwa Żółtowskich. Także życząc wesołych świąt, zachęcamy do wzięcia udziału w tym konkursie.
Bardzo proszę, starosta.
Panie Przewodniczący, ja bardzo krótko w imieniu licznych organizatorów chciałem zaprosić na trzecie Mistrzostwa Powiatu Sztumskiego w Rummikub w Sztumskim Centrum Kultury dwudziestego ósmego grudnia o piętnastej. Coraz bardziej popularna gra planszowa. Dziękuję bardzo.
Bardzo proszę, pan starosta.
Ja myślę, że to jest tylko formalność, bo wszyscy jak siedzimy, oglądamy stronę powiatu sztumskiego, ale gdyby ktoś nie zajrzał, zapraszam wszystkich Państwa na osiemnastego stycznia na bal Starostwa Powiatowego w Sztumie, który jak corocznie organizowany jest na naszej sali. Tylko dwieście złotych opłaty, a resztę zapowiada atrakcję. Kolega tutaj strzeli dzika jak corocznie, także tak. Także a zbada go lekarz naprawdę będzie
Zaobserwowano dziki uciekające.
Ale razem, razem z
Dlatego ty też możesz, też możesz się dołożyć.
Razem pójdziemy na polowanie.
Bo nie wspomnę.
Proszę, tak, proszę Państwa, jak już jest mowa o stronie internetowej, to ja również chciałabym Państwu zaproponować taką jedną kwestię. Zgłasza się dużo osób, które proszą o kontakty do Państwa, o e-maile i numery telefonów. Tak. I teraz ja, jest, taka, jest takie pytanie, czy na tej stronie internetowej powiatu przy radnych Państwo wyrażacie zgodę, żeby taki kontakt do Państwa został umieszczony? My mamy, my mamy oczywiście w, ra, w ramach obsługi rady do wszystkich Państwa e-maile i numery telefonów, ale ja po prostu się Państwa pytam, zanim ta informacja pojawi się na stronie. Czyli wszyscy radni wyrażają zgodę, tak? Dobrze.
Już wpisują.
Ale to są e-maile.
Dobrze.
One przychodzą bezpośrednio do Państwa.
Czego dzisiaj nie chce się.
Dobrze, proszę Państwa, jedna osoba nie wyraża zgody, jest to pan Ryszard Rojecki, pozostałe osoby wyrażają, wyrażają tak. Dobrze, dziękuję bardzo.
Tak się nabierze.
I proszę Państwa, chciałabym Powiedzieć, że program dzisiaj, dzisiejszej sesji został zakończony i zrealizowany. Sesję uważam za zakończoną, a jeszcze na, na koniec chcielibyśmy Państwu, zanim będziemy składać te życzenia i będzie ta mniejsza część, jeszcze w związku z tym, że są te ferie, chciałabym Państwu zaproponować no, taki troszeczkę odmienny termin no, sesji. Wypadnie on w tym tygodniu i propozycja jest taka, że to będzie siedemnasty albo, a siedemnasty to jest piątek, to wiem jakoś nie za bardzo, ale może szesnastego w czwartek.
Proszę
Bo proszę Państwa, przed Wami jeszcze y, muszą być y, komisje i jeszcze muszą niektóre instytucje udzielić informacji. W czwartek, godzina piętnasta, dobrze?
Tak. Tak.
Proszę? No to... Tak, proszę Państwa, może też być tak, że to jest krótki czas i ten plan, który został zaplanowany na styczeń, no z różnych, ale to... Tak, może, ale będziemy się starać, żebyśmy go wykonali. Yy, dlatego uprzedzam, że kolejna sesja będzie yy, lutowa, bardziej na przykład yy, bogatsza w materiały. A ja, proszę Państwa, na koniec chciałabym wszystkim, jeszcze proszę Państwa nie wychodźcie, bo to co najmniejsze zostawiliśmy na sam koniec. Chcielibyśmy Państwu życzyć zdrowych, wesołych, rodzinnych świąt Bożego Narodzenia. Dużo miłości i radości w tym dniu. I bliskości. Wszystkiego, wszystkiego najlepszego.